Damian Janikowski, kostium czerwony, Michał Jaworski niebieski.
Żary 2010.
Rozpoczynamy pojedynek o złoto w kategorii do 84 kg.
Po tym finale dekorować będziemy zawodników w kategorii wagowej do 74 kg. I też proszę o sprawne zebranie się w holu, ale to dopiero po finale kategorii 84 kg.
Warto wspomnieć, że nie ma w tej kategorii naszego, można powiedzieć, czempiona Artura Michalkiewicza z Śląska Wrocław, który mistrz Europy bodajże sprzed 3 lat, mistrz Europy seniorów, ma też koniec po operacji kolana. On jakby nie było, byłby tu faworytem, jeżeli by wystartował w tej kategorii, chyba że walczyłby w kategorii wyżej 96. No i zwolniło się miejsce i dlatego jest szansa dla tych zawodników zdobyć w tych 80. mistrzostwach właśnie złoty medal w tej kategorii.
Już minuta i 10 sekund pojedynku za nami. Stara się, próbuje Damian Janikowski, ale Michał Jaworski nie pozostaje dłużny.
Tak, Michał Jaworski to jeszcze zawodnik z tej starszej kadry, z którym też miałem właśnie przyjemność też z nim razem trenować i jeździć z nim na obozy. Jest no łatwo skóry nie sprzeda, doświadczony, swoje też przewalczył, przetrenował, także no, łatwo nie będzie. No mówię, tutaj przemawia tu rutyna, z tej strony siła i młodość. No zobaczymy co weźmie górę. Michał dosyć dobrze broni się w parterze, także z tej, jak wspomniałem wcześniej, szkoły AKS-u Piotrków, trenera Grabowieckiego, także
I w ataku Damian Janikowski, Śląsk Wrocław, młody wilk polskich zapasów, brązowy medalista
będzie ciężko Janikowskiemu wykonać tutaj akcję techniczną.
No proszę, przed momentem mieliśmy właśnie próbkę tych umiejętności defensywnych, ale do końca stara się Janikowski
Mistrzostw Świata juniorów. Damian Janikowski, Śląsk Wrocław.
A,
i...
Czy dominacja tego młodego zawodnika
wybronił, bez punktu. Bez punktu.
A więc po pierwszej rundzie w lepszej sytuacji będzie zapewne, choć jeszcze tutaj kilka sekund na ostateczne stwierdzenie w tej sprawie będzie trzeba poczekać, ale wszystko wskazuje na to Michał Jaworski. On prowadzi 1-0.
i Michał Jaworski.
Tak, Michał też już tak bardzo zawodowo się zapasami nie zajmuje, już nie jest w kadrze, nie jeździ na obozy, trenuje, ma swój biznes, trenuje po prostu bardziej chyba dla przyjemności.
No i być może to trenowanie dla przyjemności mu tutaj bardzo dużą przyjemność przyniesie, bo
Często trenując właśnie tak dla przyjemności nie ma się już takich obciążeń psychicznych, nie ma już takiej presji, że trzeba, że muszę, żeby gdzieś jechać, żeby jechać na Mistrzostwa Świata czy Europy, że muszę zostać tym mistrzem Polski.
I oglądamy znakomitych zawodników, finalistów kategorii wagowej do 84 kg.
Po prostu przyjeżdża, czy będzie trzeci, piąty, czy pierwszy, to w sumie nie ma wielkiego znaczenia.
Damian Janikowski, Śląsk Wrocław, Michał Jaworski, AKS Piotrków Trybunalski.
Oczywiście nie dla niego.
Michał Jaworski, podwójny mistrz, wielokrotny mistrz Polski seniorów.
Głośny doping. Michał Jaworski w niebieskim kostiumie, Damian Janikowski w czerwonym.
Jeszcze nie daje wydrzeć sobie tego tytułu młodzieży nacierającej, wypychającej bardziej doświadczonych już zawodników.
Twarda, mocna walka. Zdają sobie z tego sprawę, że walka może niedługo wkroczyć w decydujący moment.
Na razie Michał skutecznie udziela jeszcze lekcji młodemu Damianowi Janikowskiemu.
Janikowski musi myśleć o tym, że tą rundę musi wygrać, no bo inaczej zostanie tylko srebrnym medalistą, no i dalej Wrocław Chełma nie dogoni.
Ale to dopiero druga runda, 30 sekund za nami.
<laughs>
I już tego nie zrobi.
Nie będzie miał okazji.
I walczą, walczą razem z Michałem i jego koledzy. AKS Piotrków Trybunalski. Brakuje dopingu zawodników Śląska Wrocław.
Coraz bliżej przymusowego parteru dla Damiana Janikowskiego jesteśmy.
Damian też na was liczy. I są już oni.
No i podejrzewam, że to był cel Michała Jaworskiego. Przynajmniej mógł być. On skupił się tutaj na odpieraniu. No i zobaczymy, czy teraz.
Będzie szukał szansy w parterze. No, jest to zawodnik też kompletny, jest wielce prawdopodobne, że może tą akcję techniczną wykonać.
Pierwsza runda zakończyła się zwycięstwem Michała Jaworskiego.
Próba wynoszenia.
Jeżeli teraz wykona akcję, on będzie mistrzem Polski. Ale nie jest to łatwe zadanie.
Mało brakowało. No zobaczymy jeszcze raz, czy jeszcze raz zdąży się zebrać do ataku.
Damian Janikowski na razie skutecznie obroni, ale no właśnie jest to.
Janikowski też nieźle broni. Zobaczymy. Jest, tak, punkt. I to Michał zostanie mistrzem Polski.
Obrócił się w powietrzu.
Brawo.
Tak jest. Michał Jaworski oficjalnie.
O, a Damian Janikowski ze spuszczoną głową obserwuje te ostatnie sekundy i widzimy radość Michała Jaworskiego, AKS Piotrków Trybunalski.
Mistrzem Polski Michał Jaworski, AKS Piotrków Trybunalski.
Złoty medal dla tego zawodnika, srebrny dla Damiana Janikowskiego ze Śląska Wrocław, brązowe dla Jarosława Karbownika z Granicy Gdańsk i Michała Miszkowskiego z Zagłębia Wałbrzych.
Blok Stępień. Gratuluję ostatniego podniesienia. I jego koledzy cieszą się również. AKS Piotrków Trybunalski, Michał Jaworski.
Gorąco było w hali Agrosu, faworyt nie wygrał, a więc kibice, którzy tutaj trzymali jednak stronę tego
Jeszcze tym razem okazał się lepszy od
No, który miał być srebrnym medalistą w większości opinii. Już nie powiem kogo nawet.
A przed nami dekoracja kategorii wagowej do 74 kg.
Cieszą się podwójnie. Za chwilę dekoracja w kategorii 74 kg. No a tu obrazki, jakich jeszcze w tej hali nie oglądaliśmy.
Brawa dla AKS-u. Cieszą się ze zwycięstwa swojego kolegi.
Ma grono fanów zawodnik.
A przed nami dekoracja kategorii wagowej do 74 kg.
Widać, że Michał naprawdę bardzo, bardzo się cieszy z tego medalu. To po prostu widać.
Dekorować będą mistrz olimpijski Ryszard Wolny, przewodniczący
Myślę, że on sam się nie spodziewał, że ten złoty medal zdobędzie.
No a patrzę, jak Damian Janikowski opuszcza halę w samotności, mając czas na przemyślenia.
Rady Miasta Żary pan Dariusz Groblar i sekretarz powiatu żarskiego pan Olaf Napiórkowski. A i Michał Juszkowski z Agrotem Wałbrzych.
Ale rzeczywiście ciekawe są te finały, nie tylko ze względu na to, jak walczą zawodnicy, ale jakimi rezultatami się te pojedynki kończą.
Zapraszam na podium. Medal srebrny, tytuł wicemistrza Polski Damian Janikowski, WKS Śląsk Wrocław.
I mieliśmy tutaj no nie jedną, nie dwie, a nawet trzy takie niespodzianki mniejszego, większego kalibru, ale jednak rezultaty dla fachowców nieco zaskakujące.
Mistrzem Polski w roku 2010, Żary
Nie.
Też jestem ciekaw, o czym to świadczy. Czy może faworyci mają
2010, Michał Jaworski, AKS Piotrków Trybunalski, jego trener Piotr Stępień.
jakieś kłopoty z presją?
Zapraszam
No co
No
serdecznie trenera Piotra Stępnia.
ciekawe, tutaj można zauważyć, że no, mistrzami Polski zostają w większości zawodnicy, którzy no, nie są w kadrze.
Wicemistrz Igrzysk Olimpijskich Barcelona 92 i jego wychowanek na najwyższym stopniu podium.
Może podchodzą do takiego z większym luzem, z mniejszym właśnie obciążeniem psychicznym, tak jak właśnie Michał Jaworski, no to już jest zawodnik, który już w kadrze nie jest z racji chociażby wieku.
Przed nami tak jak w scenariuszu Hitchcocka, zaplanowany ostatni finał i finał z udziałem
Czy tutaj teraz Przemek Malinowski no, wygrał z reprezentantem, można powiedzieć, naszego kraju, z Olejniczakiem. No, nie wiem, może i
to
zawodnika żarskiego Agrosu.
faktycznie ta presja tutaj odgrywa jakąś rolę.
Wszyscy o tym marzyliśmy, by w Żarach ten wspaniały dzień, 80.
będzie to myślę ważne pytanie dla tych wszystkich, którzy trener Ryszard Wolny, między innymi tych wszystkich, którzy się opiekują kadrą, bo takiego pytania bez odpowiedzi pewnie sobie nie zostawią.
Mistrzostwa Polski, 750 lat miasta Żary, bogata tradycja sportu w zapaśniczego w Żarach.
Być może wiedzą, już co się stało.
Pierwsze Mistrzostwa Polski seniorów styl klasyczny w Żarach.
No zobaczymy jeszcze tą ostatnią walkę.
Być może największa niespodzianka przed nami dopiero.
Tutaj jak właśnie jakaś sensacja.
Mogli obserwować na macie naszego zawodnika.
Każda dobra impreza sportowa powinna mieć jakieś sensacyjne
Ale to za moment, to chwila
Zakończenie.
wydarzenia i zakończenia
<laughs>
Michał Jaworski, AKS Piotrków Trybunalski, Piotr Stępień na najwyższym stopniu podium.
najlepiej oczywiście. My jeszcze czekamy na koniec dekoracji, a za moment Damian Fedorowicz, Agros Żary w niebieskim stroju zmierzy się z Markiem Mikulskiem,
Jarosław Karbowik, Michał Juszkowski, medale brązowe, wicemistrz Polski Damian Janikowski, WKS Śląsk Wrocław.
reprezentantem warszawskiej Legii.
I on już jest gotowy, ale to za chwilę jego